Yo, siemano, z tej strony Roksek, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam top pięć gier na Robloxie, które przez ostatni miesiąc były bardzo popularne. Oczywiście pamiętajcie, że nie uwzględniam gier takich jak Adopt Me czy Jailbreak, ponieważ chcę wam pokazać bardziej nowe gierki, które możliwe, że was zainteresują. Jeżeli za miesiąc również chcecie zobaczyć kolejny odcinek z tej serii, to zostawcie tutaj trzysta łapek w górę, a jeśli jeszcze wasz przycisk subskrybuj na dole jest czerwony, to słuchajcie, to jest najlepszy moment, żeby to zmienić, ponieważ lecimy po dziewięć tysięcy. No i jeszcze warto zostawić dzwoneczek, żeby nie pominąć kolejnych filmów. Więc słuchajcie, ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Odcinek zaczynamy od miejsca piątego, na którym znajduje się gierka My Store stworzona przez Bloxcrafters Gold. W grze otrzymujemy mały sklepik bez pracowników i produktów, ale po chwili będziemy mogli zatrudnić pierwszych pracowników, a także zrobić zakupy w centrum handlowym, gdzie możemy zakupić lepsze kasy, ozdoby, style sklepu oraz półki na produkty. Co ciekawe, większość produktów potrzebuje innej półki, przez co najlepiej zaopatrzyć się w każdy ich rodzaj. Zdobywając większe poziomy, odblokowują nam się lepsze produkty, a także pracownicy, których później możemy ulepszać. Dodatkowo codziennie możemy zakręcić kołem fortuny i zdobyć ciekawe boosty na start. Jak już się wam skończy miejsce, to oczywiście będziecie mieli możliwość kupna kolejnego piętra. No i słuchajcie, co do gierki, to swoją premierę miała całkiem niedawno, ponieważ dwudziestego drugiego marca, ale od tego czasu już zdążyła zdobyć ponad dwa miliony wizyt, dziewięć tysięcy polubień, a do ulubionych dodało ją ponad czterdzieści jeden tysięcy graczy. Napiszcie, czy graliście w tą gierkę i czy ją znaliście, a my słuchajcie, już lecimy do miejsca czwartego. Na czwartym miejscu mamy grę City Life Tycoon stworzoną przez studio Tycoon League. W grze na starcie mamy mały bank, a w nim kilku pracowników do zarabiania pieniędzy. Później możemy zakupić drogi, park, salon samochodowy i wiele więcej budowli. Dodatkowo po zakupie auta możemy jeździć przez rozmieszczone na drogach okręgi i zarabiać jeszcze więcej kasy, więc to jest super opcja. Sama rozgrywka jest naprawdę długa, a gra jest zrobiona bardzo dobrze, więc jeżeli słuchacie Tycoona i macie wolne kilka godzin, to słuchajcie, bardzo wam go polecam. Macie link w opisie, możecie sobie zagrać. No i oczywiście gra swoją premierę miała dziesiątego marca i od tego czasu zdobyła ponad osiem milionów wizyt, piętnaście tysięcy polubień, a do ulubionych dodają prawie sześćdziesiąt tysięcy graczy. Jeżeli graliście w nią, to koniecznie napiszcie, jak ogromne zbudowaliście miasto, a już was zapraszam do miejsca trzeciego. Podium zaczynamy od całkiem ciekawego i dobrze zrobionego simulatora, czyli Bee Simulator stworzonego przez Royal Fire Studios. Wchodząc do gry, zamiast zwykłej postaci dostajemy pszczołą i możemy latać po mapie, na której również mamy kilka rodzajów kwiatków. Każdy rodzaj ma określoną ilość H P, a bijąc je zbieramy pyłek, który później możemy sprzedać na miód. Za miód natomiast możemy zakupić lepsze upgrade'y, takie jak więcej miejsca w plecaku czy większe obrażenia. Mamy również możliwość kupna skinów dla naszej pszczółki, które dodają nam więcej obrażeń, szybkość, a także zwiększają miejsce w plecaku. Dodatkowo na późniejszych mapach mamy sklepy z czapkami, które skracają czas misji i zwiększają nagrody. Wcześniej wspomniane misje otrzymujemy od rozmieszczonych na każdej mapie miśków, a za zrobienie misji dostajemy miodek w bardzo dużych ilościach, co sprawia, że robienie ich jest bardzo opłacalne. Gdy już będziemy wystarczająco dobrzy i bogaci, mamy możliwość zrobienia rebirtha, ale za to otrzymujemy dodatkowe mnożniki do zdobywanego miodu. Moim zdaniem jest to bardzo dobry i w sumie jeden z najlepszych simulatorów, jakie grałem, i gracze prawdopodobnie myślą tak samo, ponieważ pięćdziesiąt cztery tysiące graczy zostawiło pod nią lajka, sto dwadzieścia trzy tysiące dodało ją do ulubionych, a sama gierka zdobyła ponad siedem i pół miliona wizyt.
Jeżeli w nią graliście, napiszcie, jak wam szło i jaką mieliście pszczółkę, a ja już was zapraszam do miejsca drugiego. Przedostatnią grą w tym zestawieniu również będzie bardzo dobrze zrobiony simulator, a mowa tu o Pet Swarm Simulator stworzony przez Game Legion Shamrock. Na początku rozgrywki otrzymujemy naszego pierwszego zwierzaka, którym zbieramy malinki. Następnie przy jego pomocy pokonujemy jednego z kilku mobów na mapie, z którego zdobywamy jajka. Jajka możemy wykluć za pomocą wcześniej zebranych malin. Zdobywając więcej zwierzaków możemy ulepszyć naszą drużynę, a jeżeli trafią się jakieś powtórki, to spokojnie, ponieważ mamy możliwość połączenia ich w jednego lepszego peta. Dodatkowo za wykluwanie zwierzaków otrzymujemy coiny, za to natomiast możemy zakupić lepsze plecaki, przez co będziemy mogli mieć więcej malinek w ekwipunku. W grze oczywiście mamy też różne mapy, do których portale odblokowujemy za wspomniane wcześniej coiny. Jeżeli chcemy więcej zarobić, to dobrą opcją jest zrobienie questów. Jak już będziecie wystarczająco dobrzy w tę gierkę, to możecie zrobić rebirtha i zgarnąć lepsze multiplayery. Gra swoją premierę miała pod koniec lutego i od razu zdobyła zainteresowanie wielu graczy. Przez ten czas zdobyła ponad czterdzieści jeden tysięcy polubień, trzynaście milionów wizyt oraz sto dziesięć tysięcy favorites. Koniecznie napiszcie, czy graliście w nią, a jeżeli tak, to jaką udało wam się zdobyć mapę. A my lecimy do najbardziej wyczekiwanego miejsca pierwszego. A na miejscu pierwszym mamy pewnie przez większość z was znany Mall Tycoon stworzony przez Grandma Favorite Games. Rozgrywka jest całkiem prosta, na początku otrzymujemy miejsce na naszą galerię handlową, a po chwili zarabiania stać nas już na pierwszy sklep. Po zakupie pierwszego sklepu do naszej galerii zaczną przybywać ludzie, dzięki którym będziemy zarabiać jeszcze więcej. Jedną z kozackich rzeczy w tym tycoonie jest to, że klienci są przebrani za skiny naszych znajomych. Dodatkowo mogą nam się trafić lepsze sklepy niż zwykłe, za które oczywiście otrzymują więcej pieniędzy. W grze jest dostępny aż trzydzieści pięć różnych sklepów. Przed naszą galerią dodatkowo możemy znaleźć workbench, przy którym mamy możliwość kolorowania pięter i dekoracji na tych piętrach. No i dodatkowo jeszcze możemy zmienić nazwę, więc to jest mega fajna opcja. Ale gdy uda nam się wybudować dwanaście piętr, to na dachu będziemy mogli kupić ogromny puchar, a z nim rebirtha, który da nam kozackie mnożniki na start. Gra od premiery cieszy się wielką popularnością, w momencie kiedy nagrywam, gra w nią ponad czterdzieści tysięcy graczy, a ponad trzysta tysięcy graczy dodają do ulubionych, dodatkowo prawie sto tysięcy zostawiło lajka, a sama gierka zdobyła pięćdziesiąt dwa miliony wizyt. Jeżeli w nią graliście, to koniecznie napiszcie, ile udało wam się wydać pięter. No i słuchajcie, to by było już chyba na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Napiszcie, czy graliście we wcześniej wspomniane gierki i czy zgadzacie się z moją listą. Oczywiście nie zapomnijcie o wpisie na Discorda, do którego macie link w opisie, ponieważ tam będzie za niedługo konkurs, a tak samo wpadnijcie sobie na Instagrama i do grupki oksowej. My słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!